Więc tak, śliwki zostały pokrojone, w miarę rozdrobnione, rozmiażdżone. Dodane 2 litry wody z 2 litrami, z 2 kilogramami cukru. No w zasadzie to tak wygląda w beczce 30-litrowej. I tam dodane jest troszeczkę tej pektolazy. Jutro dopełnię to beczkę do 25 litrów z drożdżami, z wodą, z cukrem. No i zacznie się fermentacja. Na razie tak to wygląda. Niech to dzień postoi z pektolazą, aby, tak jak mówiłem, wszystkie, ten cały bukiet, to co najlepsze, wszystkie rzeczy zostały wyciągnięte z owoców. Tak to w środku wygląda. Dosyć intensywny zapach jest. Strasznie czuć. Ja to może zakręcę na noc. I tak żadnej fermentacji nie będzie teraz, bo to żadnych drożdży nie ma. Dopiero jutro drożdże dodam, ale na fermentację jeśli mam tutaj taką drugą końcóweczkę, że się na górę nakłada taki inny zawór do tego pojemnika, bo to jest specjalny pojemnik do fermentacji, tak jak tutaj jest nawet naklejeczka narysowane Speidel, czy tam jak to tam się wymawia. No i tak to zostawimy dzisiaj. Do jutra, w takim układzie jutro będziemy resztę robić.